Dziecko będzie miał to.
No wiem, bo byłem w Sobowie. No to było święto, no nie? Nie widziałeś?
Głupi gąża.
No, to jeździł po Sobowie.
Widziałeś go?
No, bo z nim szedł do sklepu.
Co?
Do sklepu z nim szedł.
To rozmawiałeś z nim?
Nie, bo z nim szedł z dziewczynami, kurwa.
No nie wiem, przyjemnie.
I z nim, kurwa, szedł do sklepu po węgiel, no nie? Drewny, oj, piwo sobie drewny. No i jechał.
To tak nie nagrało?
Nie, nie.
Balony? Nie ma?
Nie ma go, kurwa. Patrz, no ja pierdolę.
Liska zadzwonić jeden zero.
<laughs> No.
Co? To może to obstawiać tak? Nie.
Kurwa. Kurwa. Nie widziałem, bo miałem robotę, kurwa, w piwnicy. A i wyszedł, to już przejechał i z nim nie.
To. Teraz za późno.
Mm.
Ręka! Sędzia, co ty nie widzisz? Uwaga!
Ładnie, idzie!
No co jest, kurwa?
A mógł zostawić, bo ten.
Czemu nie przychodzę?
Co?
Bramkarz. O, to było widać, co zrobi. Uderz.
Wiecie, jak tam do lekarza ten chorować.
Mocno strzał.
Patryk kurwa uderzył.
U nas szesnaście.
No, no.
Aj, aj, aj. Spalony.
Spalony.
Spalony. Rozpędzony był i nie, nie zdążył się zatrzymać.
No kurwa.
Guma, nie.
No kurwa ma.
A non stopem lewą ciągnął, nie?
No kurwa.
Kurwa! Brawo! Paznokciem zaczepił. Ale tak bez problemu złapał, nie?
Tak lata, żeby, żeby nie, nie...
Nie graje. Ładnie, ładnie grają.
Kurwa, usiadła to.
Zamykaj, Patryk, zamykaj właśnie.
Kurczę, nie do tyłu!
Karny!
Karny! Karny no!
Ale bramkarz wyczuł go tak samo.
Dawaj przez boisko.
Biały uderz. Dwóch ludzi nie zrobił.
Tak, tak.
Czerwona.
Co, nie powinno być czerwona, Darek?
Ja myślę. No taka wiesz, no, sporna, nie? Ale jakby pokazał, to nic by się nie stało, nie?
No.
Teraz czerwono cały.
Miał prawo, nie? Dobrze, panek. O kurna.
Au.
Puść go już. Wchodź do środka.
Brawo!
Chyba za to się wstawaj
Grilla robiłeś?
Nie.
Nie robiłeś jeszcze?
Ładnie, ładnie.
Szkoda, że tutaj.
A, kurwa. No.
Tak jest. Ładnie.
Taki niepewny tej bramki.
Kurwa.
Pierdziela,
Kurwa.
Dobrze przesadził. I Patryk dobije. I Patryk, i Patryk dobije.
No co on
Uderz! Zawahał się.
Ale
Ale to wsadził pięknie.
No, ale się pierdolili z tym. Znów? Ten? Jakiś fuksem to walnęli.
Ale to pięknie wsadził.
Zajebał bramkę ładnie.
Adrian chyba już nie będzie grał.
Ładnie tam na piątkę. O.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Kurwa, spalony, spalony. Spalony pokazał.
Kurwa, czego? Się kurwa.
Białego!
Kurwa, kartka na P V.
Ładnie, uderz! Kurwa, nie. Za długo czekał.
No go.
Spalony będzie. Aj.
Jaki by spalony? To sędzia tak pokazuje.
Stoją na bramce, już takie szmaty puszczą niekiedy, że chuj.
O, Jagódka.
Sam!
Trzech na dwóch. E, no brawo.
Dobrze, klasa pokazała.
Jagódki było. Brawo, wykorzystali to.
Krzysiek góra! Kurwa, syn połamało. Tak! O!
A, łatwo bramki.
Stoi się pierdoli.
Brameczka?
Kurka słuchał.
Pierwsze obrazy już
E, no, obraz tam
Drzwi otworzył, to tam gdzie mam tam leżą, bo tam gdzie mam te
Jak to? Dobrze było opłatę pobrać, kurwa.
To to jest.
Obraz
Tam tego było.
To to.
Flaszki mu nie dały, to na policję zadzwonił.
No nie ukrywają.
Się piłka go boi, jeszcze roze...
Dobrze ci szło.
Świętowałeś? Najlepszego.
Nie ma.
Rozgrywają się. Znowu trzech na trzech. Trzech na trzech.
Zjebali.
Prze, przekombinowali.
To jest głosowanie.
No i przez to idzie, no. I przez to to idzie, kurwa. No. O, całe, ale to... Ale to paprał. Ale dobre i kurwa dwa dni, nie?
Wyjdzie.
Ładnie chodzą.
Jako bramki.
Dobrze kombinował. Ło!
Ale wyciągnął piłę.
Dobrze to ustawione.
Ło!
Ale wyciągnął.
Czas na bramkę. O, ładnie.
Kto to strzelił?
Trzech było i weszedł. Dziecko będzie miał to.
Ten co strzelił.
Reszta na piechotę.
Dobra.
Dobra, jest, brawo! Brawo, Cześć, kurwa, włożył.
Fajnie leciało. Tylko, że już ukraińskich przemytników kurwa nie ma, nie?
Chyba jak Kaszpirowski. Tam co przystanie?
Pa Pawlowa już kurwa.
I chuja robi tam na tej lewej stronie.
Uderz! O!
dwadzieścia trzy pół. To jeszcze ile?
No nie patrz.
Patrz jaka bramka.
Numer buta i bierzemy kata, a my
Kurwa ścialany.
Tankowiec, tankowiec.
Na noga będzie szedł zresztą.
Jakoś dziwnie ten bramkarz stoi, nie, nie, nie na środku.
Patrz.
Jest, brawo!
Jeszcze siedem!
Jeszcze pięć, nie?
Bijmy coś z akcji może, jak mamy siłę.
Ładny wynik, no. Ciągniesz!
Patrz, ile się mniejszy burek zrobił,
Dobrze, korki z murawy wyda.
Czemu?
O, to się jakby sobie odpuścił.
Zimowe podejście, mówisz, było?
Ale serio?
Ładna piła, ładna. O, siekierę wypuścił to.
Uderz!
Pierdalaj sędzia.
Uderz!
Dobrze!
Brawo! Brawo!
Tak ma być grana.
No i wypuść go od razu, a nie kurwa musiałeś się przyjąć. No! Brawo!
Wodę roztrzaskały teraz wszyscy.
Wreszcie akcja, no.
Wodę.
To pan się cieszy?
Brawo, brawo!
No i co? Rożny i bramka.
Kurwa mać.
O, nie same.
Samobój, no.
Samobuja. Zanim silnik się kurwa podniósł.
Kurwa, guma się samobuja wsadził.
Ładnie, ładnie!
Trzeba było iść tam po linii, kurde. Pierdolnął! Ła! Sztuczkę walnął. Sztuczkę piękno zrobił.
No!
Kurde. A, odskoczyła.
No, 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 dawaj!
Nie, spoko.
Wisi!
Żeby miały jeszcze dziesięć minut, kurwa, to by było
No w bramce siedzi. To się zatrzyli.
Tak jak Ciszewski mówił, proszę Państwa, piłka wisi w powietrzu.
No teraz jakieś takie werwy dostałem.
Gdzie? To ładnie grają.
No, no mówię teraz, no nie mogę tak.
Ładny mecz, nie?
Kurwa, o, podskoczył. O.
No, podskoczył.
O.
O, ale piła, ale piła!
Oj, oj, oj!
Ale! Brawo! Piękna akcja! Ale piękna akcja teraz była. No, trzeba przyznać.
A ten co stoi?
Ale kontra była, że...
Jest, na koniec.
Brawo, ładnie.
Szkoda paliwa i jeszcze gazu ci szkoda.
Ładny mecz. Dużo bramek.
Ale chodzi mi o teraz czy jakaś tarnowska żuwawka też.